Dzień dobry, witam wszystkich w powrocie
Must neutralize all terrorists within the limit of exploitation and save as many of them Terrorists have shot one hostage and will execute the rest once they know you are in.
do gry, od której się mój kanał zaczął, jakby można tak powiedzieć.
Be swift.
The Regiment, tak? Dzisiaj jest 6 czerwca 2015 i dzisiaj mija dokładnie 9 lat, od kiedy po raz pierwszy zagrałem w tą grę. Po raz pierwszy zagrałem w tą grę dokładnie 6 czerwca 2006 roku, tak? Czyli 666. I kurde, muszę powiedzieć, że <laughs> jest, poddał się. Od tamtego czasu nie było <laughs> jeszcze drugiej takiej gry, w której by się działy takie masakryczne głupoty. Tak? To jest prosiak. Wszyscy terroryści dostali od nas przezwiska po prostu. Żeśmy grali w tą grę. Każdy mi się jakoś nazywał. Przezwiska się czasami powtarzają, na przykład każdy gościu w kominiarzu to był kominiarz, nie? Tam będzie kolejny terrorysta. Generalnie pamiętam, że ta gra... Znaczy no nie pamiętam, no to jest fakt. Ta gra po prostu w tej grze wszystko jest zepsute, nie? Wszystko jest zrobione źle. Wszystko da się w jakiś sposób nagiąć, wszystko da się w jakiś sposób wyeksploitować, wszystko da się jakoś zbagować paskudnie, nie? Teraz i tak ja, że gram jako serwer, to i tak to działa lepiej. Jak się gra jako klient, to się ma dodatkową rzeszę bugów, których po prostu których po prostu na serwerze nie widać, nie? Części animacji w ogóle nie ma. Ten gościu, trzeba ich odpalić, bo zaraz wstaną. Ten gościu z taką czarną koszulą, nie? O, 88. To jak się jest klientem, to on ma białą koszulę w ogóle, nie? I to jest w ogóle jakiś bug, który jest dla mnie niepojęty, jak do tego mogło dojść. No jak się wyłączy Friendly Fire, jak będąc serwerem, to można sobie granat rzucić pod nogi i się nic nie stanie, nie? Tak samo terroryści nie mogą zakładników uszkadzać, bo są po tej samej stronie niby. Terroryści zakładnicy jakby są w tej samej drużynie, tak to wygląda.
Started to execute hostages. Said that killed in 60 seconds.
No właśnie. Mi się wydaje, że bo generalnie ta gra polega na tym, że żeby przejść ją w singlu, żeby nam odblokowało kolejną mapę, no to trzeba bardzo szybko przechodzić te mapy, nie? Tutaj jest wypis Dira z DOSa. I to jest tak szybko, że po prostu w tym momencie ja się strasznie, naprawdę strasznie wlokę, nie? To ja musiałbym biec, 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 strzelać i nie patrzeć się w ogóle, kogo zabijam i nic, nie? Nie! Nie poleciał granat.
We're on the same side.
A tak, to jest zajebisty tekst. We are on the same side. No i zawsze wstaje. On zawsze najpierw wyda z siebie odgłos i później wstaje, nie? Jak nie wyda z siebie odgłosu, to znaczy, że już nie wstanie. Znaczy, jak wyda z siebie odgłos i nie wstanie, to znaczy, że już nigdy nie wstanie. O to mi chodziło. Tutaj może być pulas, ale nie ma tym razem. Poszedł sobie. Jest jakiś taki obraz, który chyba jest normalny, ten też. Te portrety na ścianach to wiadomo, że są jakieś takie z dupy, nie? I surrender.
Execution in 1 minute.
Okej, on się tam ukrywa. I klient też chyba nie ma tej animacji takiej, że się koleś pochyla po prostu do dołu, schyla głowę. Tylko widać jego głowę i nie może go zestrzelić, nie? O, zepsuł. O, o. Tak, bo ja trochę zmodyfikowałem tutaj plik INI, żeby mieć lepszy FOV, bo generalnie jak się gra w formacie 16:9, ten FOV jest taki skundlony, że no masakra jest po prostu, jakbyś się przez lornetkę patrzyło cały czas, tak to wygląda, nie? To jest Leroy. Leroy ma na palcach hate, a na drugiej ręce ma love. On jednocześnie kocha i nienawidzi. Nie wiem, czy go tutaj nie zepsują mi, bo generalnie jak ten gościu, on teraz celuje, nie? Nie ma broni, ma fantoma w ręce. I jak dojdę do pewnego punktu, to on zacznie biegać za mną i krzyczeć i myśleć, że ma broń po prostu. Ale jak go dotknę, to on się podda ponownie. I my mówimy, <laughs> bo to kiedyś był taki serial Odwróceni, nie? To my zawsze mówiliśmy, że ci Polacy są po prostu odwróceni, bo są teraz naszymi przyjaciółmi, nie? Chodzą po mapie i nic tam nie robią, tylko patrzą na nas. To jest sąsiad. Tak, tak. Z tej bajki dla dzieci. Tam odbywa się egzekucja. Chyba tam pójdę teraz. Trzeba się zabezpieczyć. Ja tutaj zawsze zabijam tych kolesi, bo odwracanie ich jest niebezpieczne, ponieważ ich jest tutaj dużo naprawdę. Faja Boba gdzieś jest. Pytanie gdzie? Dobra, łykaj szrapnela, panie. Wyparuje? Nie, nie wyparowali. To jest dziwne. O, lampa we mnie uderzyła. <laughs> Przykład fizyki. Czasami oni wyparowują. Mi się wydaje, że to działa na takiej zasadzie jak... Bo to jest generalnie zrobione na silniku Unreal Tournament. Czy tam Unreal 2. Na tym samym silniku co nie, też na przykład Deus Ex Invisible War, nie? Generalnie to tak wygląda, że jak koleś mocno dostanie granaty, no to go rozpruwa na flaki, tak jak w Unrealu może tak rozpruć postać, nie? Z tym, że po prostu tej animacji nie ma i twórcy jakby się przed nim zabezpieczyli i gość po prostu znika. Jak się mu strzeli idealnie tak w sam środek tego kręgosłupa tego krzyża, tak? Tuż nad dupą, no to wtedy on też jest w stanie wyparować, jak się dobrze w niego trafi. No i tu mamy przykład egzekucji, która się po prostu nie udaje. Zakładnik jest cały czerwony. Jak go uderzy pięścią, to on przestanie to robić, nie? No. Ale zaraz znowu zacznie.
Stay on the floor. Stay on the floor.
I teraz jakoś można zrobić, żeby ten pulas po prostu odszedł od tego gościa i stał w takim stanie zawieszonym, że po prostu nie strzela. Ale ja tego nie będę robił, ja go po prostu odpalę w tym momencie. Nie rozumiem, dlaczego nie strzela ponownie. Dlaczego nie zaczyna strzelać? O, teraz. O. Jak mu się wyczerpie amunicja, spróbuję go poddać. <laughs> Jeszcze grozi, nie? Że będzie... I teraz trzeba go szybko zabić, bo on już teraz do mnie strzela. O, proszę bardzo, jako się ładnie ułożył. Przy odrobinie szczęścia uda mi się go strącić na dół. Mhm.
Że w tej grze po prostu wszystko jest zepsute. No nie ma takiej rzeczy, która by tutaj była zrobiona całkowicie dobrze. Nawet te modele są sklecone jakoś tak koślawo i... O, nie udało mi się ich podać niestety. Teraz mogę go skuć w kajdanki i kosujemy nożem. Jakbym tak robił wystarczająco długo, to... Bo ja mu w tej chwili zabieram bardzo, bardzo, bardzo małą energię. Jakbym tak robił wystarczająco długo, to on by w końcu zginął, nie? No, ale jak go odpalę, to po prostu straci kajdanki i tyle, nie? Zakładnika też mogę sobie ze sobą wziąć, ale nie będę tego robił. Ten żyje. Dobrze. Mamy akompaniament. Niezbędny. Tutaj jeden zakładnik powinien chyba leżeć. O. On żyje, tak. On żyje. <laughs> Leży sąsiad do góry nogami. Można z nim zrobić coś dziwnego? Jeszcze? Zaraz odpadnie, nie? Bo chyba mu noga utknęła. O, proszę bardzo. To wbijanie się w ściany to też jest jedną z, jakby to powiedzieć, znak rozpoznawczy regimenta. Oni się we wszystko potrafią się wbić, ci terroryści. Widzę cię. Teraz może poczekać, czy nie wstanie i... O. <laughs> Ani nożem. Do masła zresztą. No naprawdę wygląda, jakby to był nóż do masła. Nie? Pszt. Nie wiem, to ma być jakaś finka, scyzoryk. Grzyby można tym obrać co najwyżej. Nie udało mi się go poddać. Trzeba mu strzelić dokładnie w prawą rękę, nie? Żeby mu wybić broń z ręki. Ale to się nie udaje za każdym razem. <clears throat> Teraz tam rzucę gaz, bo ja wiem, że oni tam będą. Jak widzą gaz, to uciekają. <laughs> Ale jak nie widzą gazu, to gaz jest w stanie ich zagazować przez drzwi, przez ściany. Znaczy może przez ściany nie, ale przez drzwi na pewno. No i teraz...
It's a fair cop.
<laughs> It's a fair com. To takie tak coś w stylu przyłapałeś mnie na gorącym uczynku, tak? Rzucę tą granat, bo tam terrorysta uciekł. A i on chyba i tak nie zginie, bo... Znaczy on może wrócić teraz w każdej chwili, to jest problem. Oni to potrafią oczami zabić, nie? Tak jak nie trafiają przez 90% czasu, po prostu koleś stoi obok ciebie, nie trafia, nie? Jak w UFO Enemy Unknown. Tak czasami, kurde, po prostu zobaczysz go i giniesz od razu. Tam widzę twoje buty, lakierki czerwone. No dokładnie. A, ten miał chainguna. Rambo style. Wstaniesz? Zawsze musi coś powiedzieć, jak wstanie. Zawsze coś mówi. Okej. Tutaj trzeba ostrożnie.
Teraz tak przybęguję i przygazuję. I w regimencie można się patrzeć prosto na granat ogłuszający i się nic nie dzieje niedobrego. O właśnie, chyba przejąłem nad nim kontrolę. Chyba niekoniecznie.
I surrender.
I surrender. Ten? Ten nie. Teraz wszyscy tamci, których ja poddałem wcześniej, oni się uaktywnili. I zaraz oni tutaj wszyscy przyjdą. Jeszcze poczekam, jeśli panowie przestaną kaszleć, oczywiście w jednym momencie. Prosiak i sąsiad. I obaj są smutni. Mrugają oczkami. Właśnie, i tak samo jak ci terroryści, nie? Są tacy, którzy mrugają oczkami, ale są też tacy, którzy oczkami nie mrugają. I jest taka pewna zależność. Ci, którzy, bo oni jak giną, to się robią tacy bladzi czasami, nie? No ten na przykład się zrobił blady, takie oczy mu do góry podeszły. Ale robią się bladzi tylko ci, którzy mrugają oczkami. Ci, którzy nie mrugają oczkami, mają statyczną teksturę, to im się tekstura nie zmienia po śmierci. Tutaj jest kolejna rzecz. O, proszę bardzo, można za teksturę wyjść. Tak. Tutaj na przykład już nie mogę, ale tam mogę spokojnie. No i zaraz tutaj przyjdą, będą mówić głupoty, poczekamy na nich sobie. Mogę tych chłopców zabić nawet. O.
I surrender.
No wiem, że się podajesz, wiem. I masakra, masakra, masakra. Tortury.
Don't kill me.
Niestety. Wybacz. Ale za to ładnie przyleciałeś nad stołem bilardowym. Rozweźmiemy ciebie. Dziadku. Tam ci dwaj zakładnicy żyją, więc mogę sobie z nim zrobić, co mi się podoba. Generalnie jak wszyscy zakładnicy zginą na mapie, no to jest mission failed, nie? Nie udała się misja. O. <laughs> Tak. <coughs> Ale jak na przykład zabiję, jest czterech zakładników na mapie, tak jak tutaj, i zabiję trzech, to wtedy jest sukces, nie? Tylko trzeba wszystkich terrorystów po prostu odpalić. Każda misja polega na tym, że trzeba zabić wszystkich terrorystów. I'm blowing up, powiedział. Oni się czasami potrafią poddać, a czasami potrafią granat wyciągnąć. Ci będą wyciągać granat, bo stoją w jednym punkcie. Zatem pobiegniemy za Leroyem, zobaczymy, co zrobi. Schował się. Teraz? Nic. Ale zaraz będzie granat. Ktoś jeszcze idzie?
Take cover!
Dobrze, prosiak, dobrze. Ale powoli biegnie.
<laughs> Co to było? To czegoś takiego w tej grze jeszcze nie widziałem. No to proszę bardzo, Regiment zaskakuje nawet po latach. My przez 3 lata graliśmy w tą grę praktycznie codziennie i do tej pory ona jest w stanie zaskoczyć. Wow, ale on ma ten makijaż. Jest granat. Jep. O nie, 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 nie. Trzeba uważać, bo ten granat może zabić, nie? On nie zabije zakładników i <laughs> Tak, join us. On nie zabije zakładników i nie zabije terrorystów, ale zabije mnie. Skutecznie bardzo. Przestraszył się. Nie wiem, gdzie on rzucił. On dobiegnie do punktu i dopiero wtedy rzuci, nie? Ale chyba, że go dotknę, to wtedy rzuci wcześniej, okej. Nie rzucił. <laughs> Jak to wygląda? Jep. I się tam przestraszył tej bułki, nie? Okej. Odbezpieczenie. <laughs> I teraz trzyma w ręce, nie? Jak go uderzę, to wypuści. Ups. Znowu. I jebnął. I spokój znowu. Jest. Co to jest napisane? Lot GRSS frag. A chyba nic głupiego. O, nie trafiłem go. Rzucił na den. Boom. Wywaliło. I tak można się bawić z półlasem. O, tutaj się lampa wbiła w ścianę. Czyli nie tylko terroryści się wbijają. No. Gdzie to poszło? <laughs> Mission failed. Niestety, nie udało mi się zabić wszystkich terrorystów. Ani nie ocaliłem zakładników. Wróciłem w worku, nawet dowódca nic mi nie powie. No jestem martwy, nie? No nic, to był film na 9. jubileusz regimenta. <laughs> Za rok będzie 10, jeżeli będę pamiętał.